A, znowu mi to robią, kiedy zawsze mam dużo roboty. Witam, witam, to nie są ćwiczenia. Kacper Kosmo z tej strony. The Sims wypuściło aktualizację, o której nic nie mówiło, nie zapowiadało i oczywiście mówię, a mała aktualizacja, pewnie jakieś poprawki błędów, przecież dopiero co odświeżyli dzień w spa, sratatata i tak dalej, i tak dalej. No i jak zawsze nie. Nie, musi być coś wielkiego, kiedy, kiedy ja mam po prostu jakieś zajęcie, co nie? No ale słuchajcie, jest dobrze, do The Sims cztery doszło bardzo, bardzo dużo nowych wariantów kolorystycznych. Jest to około tysiąc wariantów kolorystycznych do istniejących obiektów w grze. Ogólnie musimy jeszcze do tego wrócić, ponieważ ekipa The Sims trzy wypuściła mapkę tego, co wydarzy się w przyszłości w Simsach. Takie mapki zapowiadały wcześniej, na przykład była taka mapka wakacyjna, gdzie zapowiedzieli nam dodatek i tak dalej, i tak dalej. W tym przypadku zapowiedzieli nam cztery nowe kity, ale o tym będę mówił w oddzielnym filmie. Natomiast powiedzieli też o tym, że dostaniemy free update'y, czyli darmowe aktualizacje z, z wieloma nowymi kolorami i nowymi jakby możliwościami do grania. I dostaliśmy to, naprawdę. Tysiąc nowych wariantów kolorystycznych. Wchodzimy do gry. Ale co warto jeszcze zaznaczyć, to to, że w kasie pojawiły się nowe rzeczy, które wam też pokażę. I nie powiem, są to fajne rzeczy. Na samym początku mamy, słuchajcie, tatuaż. To jest ten tatuaż, zdejmijmy ci to, proszę bardzo. Taki o, o tak on e, wygląda. Ładny, dosyć, naprawdę. Taki złoty, ciekawie wygląda, jakby taki bardziej był narysowany. E, ale ten spoko bardzo. Dostaliśmy, moi kochani, również nowe włosy, zaraz wam je pokażę. I tych włosów jest kilka, więc to jest akurat bardzo, bardzo spoko. To są włosy numer jeden, które są nowe. To są literalnie jedne z piękniejszych włosów, jakie ostatnio doszły w Simsach. Bardzo, bardzo mi się one podobają, więc na, na plus ewidentnie, bardzo ładnie wyglądają. Nawet na tej Simce dają bardzo dużo. Kolejne włosy inspirowane K-popem i stylem w ogóle K-popowym, ponieważ jeden z nowych kitów będzie właśnie takim stylem inspirowany. Kolejne włosy to są te, te dziwnie na niej wyglądają, takie strasznie wysokie czoło jej robią, ale też kręcone, jakby wiecie, to zawsze na plusik, że kręcone włosy są, ale zostawmy jej to, po prostu wygląda prześlicznie w tych włosach. Dalej mamy kilka outfitów na całe ciało i zaraz wam dokładnie pokażę, o które mi chodzi. To jest na pewno jeden z nich. Bardzo ładny, no nie powiecie, że nie. Bardzo elegancko, estetycznie w tym ta simka wygląda, taki fashionable, tak bym to nazwał. Słuchajcie, dobry, bardzo niezły. I dalej mamy, o, ten jest też na pewno nowy. To nie wiem, jaka to jest kultura, słuchajcie, ale na pewno to właśnie są jakieś rzeczy kulturowe. Następnie, wiecie co, sobie jeszcze odznaczę damskie, bo na pewno, o, w męskich jest to nowością, bardzo ładne. I słuchajcie, jeszcze to jest nowość, także tak to, o, to też bardzo ładne. Kurka wodna, postarali się w tym kasie, bardzo fajnie. I jeszcze z akcesoriów mamy nową rzecz, jest to bransoletka, o, o taka. Ciekawa również, nie powiem, że nie. Proszę bardzo, tak wygląda. Można pewnie bardziej na paznokciach obczaić. O, w ten sposób. Bardzo, bardzo ciekawie, bardzo ładnie to wygląda. Ja uważam, że spoko. Ale teraz przejdźmy do tych nowych wariantów kolorystycznych, bo tego jest ewidentnie więcej i zobaczymy, co tam się a, wydarzyło. Ale patrzcie jeszcze, że zmieniony został, jak widzicie, znaczek galerii tutaj, no nie? Jego wcześniej nie było, także to też jest bardzo fajne, że zostało zmienione to. Na plus, ewidentnie na plus.
Kas bardzo ładny, natomiast to, co się zadziało, to się zadziało w trybie budowania i kupowania, więc tam idźmy, bo tam naprawdę jest tego sporo. Moi kochani, jest tego naprawdę dużo. Ja postaram wam się pokazać te rzeczy, które zauważę, ale na przykład łatwo będzie to zauważyć, wiecie na czym? Na zasłonach. Na przykład sprawdźcie te zasłony. One wcześniej nie miały takich wariantów kolorystycznych, nie miały na pewno takiej ładnej bieli, one miały właśnie tylko takie dwukolorowe warianty, także to, że dostaliśmy właśnie te jednokolorowe, jest super zasługą, także to jest nowość. Może ja tutaj wystawię kilka po prostu tych nowych wariantów, żebyście widzieli i wrócę do was pokazać wam to. Okej, dobra, oficjalnie powiem, to jest nie do ogarnięcia, ile jest nowych rzeczy. Ja poło... jakby zobaczcie, nowe tutaj wszystkie te kolory, które widzicie, na przykład tego, jest kilkanaście nowych kolorów, tych zasłon, tudzież żaluzji jakiś. Nowym fajnym swatchem jest ten i jest we wszystkich tych obiektach. Słuchajcie, bardzo możliwe, że wyciągnąłem tutaj coś, co już było, ale trudno mi się połapać, co już było, co nie. Natomiast jak sobie zauważycie, to na pewno nowy jest ten taki czarny tutaj. Nowy ten bardzo się wyróżnia we wszystkich meblach, ten kolor, on jest na pewno nowy, bo go wcześniej nie było, ale najbardziej mi się podobają nowe na przykład kuchenki tutaj, jak widzicie. Te nowe, tutaj ta taka bardzo dobra fuksjowa kuchenka jest też nowiutka. Mamy nowe podłogi i tych podłóg jest bardzo nowych, dużo, natomiast nie mogłem ich pokazać, ponieważ na tym um, screenie, słuchajcie, od E A, który dostałem, one wyglądają mniej więcej tak. Tutaj zobaczcie, ile tych rzeczy jest nowych, tylko ja nie mogę tych podłóg po prostu rozpoznać, która jest która. Mamy też nowe szachy, jak widzicie tutaj. Wszystkie, ale to dosłownie wszystkie okna z gry podstawowej dostały nowe swatche. Jak widzicie, dosłownie wszystkie i one są do sobą mniej więcej, słuchajcie, wszystkie połączone. Dokładnie wszystkie okna, z tego co widzę, dostały nowe swatche. Um, na przykład te mają nowe swatche, z tego co widzę. Ten jest chyba nowy, taki złoty, taki biały, zupełnie też jest nowy. Które mają jeszcze? Te mają nowe swatche na przykład. Zobaczcie tutaj, to jest nowy swatch, to jest nowy swatch, to jest nowy swatch, to jest nowy swatch i to jest nowy swatch. Z okien jeszcze mamy na przykład te okna, zupełnie nowe swatche, na przykład te takie bardziej kolorowe granaty niebieskie. Zaraz wam powiem, które dokładnie. No zresztą widzicie, jak dużo tego jest po prostu. To jest na przykład nowy swatch, to i tak dalej, i tak dalej. Dalej, co mamy, słuchajcie, te okna mają nowe swatche i to są, uwaga, zaraz wam pokazuję, ten, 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 ten. Tak to wygląda. Także bardzo, bardzo dużo. Te też mają nowe swatche, moi kochani. W ten sposób to wygląda. Także tak jak mówię, no, dużo tego jest, ale to nie wszystko. Nowe swatche zupełnie mają kuchnię. Właśnie te tutaj, proszę bardzo. Tak one wyglądają. Taki fuksjowy kolor, proszę bardzo, bardzo ładny, mega mi się podoba, są śliczne, ewidentnie. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało z tym, ale cool kuchnię można zrobić, no nie wierzę. Bardzo mają też ładny biały swatch, na co czekaliśmy wszyscy, biały, z takim drewnem, nowoczesny bardzo, to też jest bardzo spoko, ale również jest taki biały, bardziej taki, nawet bym rzekł kremowy w tym świetle, wygląda on inaczej, chyba to światło jest i tak najlepsze.
Zupełnie czarny swatch też. Tak bardzo nowocześnie nagle się zrobiło, rzekłbym, patrzcie w tą stronę. Dużo bardzo nabrała ta kuchnia kolorów dzięki temu. Tu taki niebieski swatch. O Jezu, jak nowocześnie to wygląda, jaki to jest powiew świeżości. Niesamowite. Ten szary, również nowiutki, szary z ciemnym, ale jest też szary z drewnem. O Boże, jaka piękna ta kuchnia się zrobiła, no nie. Jestem w szoku! Naprawdę! Wow! Niesamowite, jest jeszcze taki brąz, jak widzicie tutaj. Ta kuchnia dostała po prostu nowe życie, ewidentnie. Ale to nie wszystkie kuchnie, w sensie to nie wszystko z kuchni, ponieważ ta kuchnia również dostała update, ta kuchnia modułowa. W ten sposób nowy słoczyk, jak widzicie tutaj, ten słoczyk akurat był, natomiast to jest nowy słoczyk, zupełnie biały słoczyk jest y, nowym, o ten, z tego co widzę, jest zupełnie nowy, oczywiście, że tak. I wszystkie jakby elementy tej kuchni też te nowe słocze mają, także to też jest bardzo, bardzo ważne, że zostało to w ten sposób zrobione. Świetne, świetne, po prostu ja jestem w szoku. Ale ba, nawet kwiaty dostały nowe słocze, nawet słuchajcie, donice dostały nowe słocze. Jakby y, jestem w szoku. Zaraz wam powiem, który to dokładnie jest nowy swatch donic, mniej więcej to chyba jest nowy z tego co widzę. To jest nowy, to jest nowy swatch donicy, to jest nowy swatch donicy, to jest nowy swatch donicy. Donice mniejsze dostały również nowe słocze, zresztą jak widzicie jest ich bardzo sporo, na przykład te kolorowe słocze, ich wcześniej nie było, ten czerwony taki tutaj, o, na przykład ten, ten pomarańcz, tego wcześniej nie mieliśmy. Dostaliśmy również nowe słocze kwiatów, nowe słocze kwiatków bonsai nawet, słuchajcie, zaraz wam pokażę. Bonsajki też dostały nowe słocze, na przykład ten biały swatch jest nowy, czarny swatch jest nowy, to chyba był w ogóle jeden swatch, tak mi się wydaje, więc tutaj większość swatchy jest u bonsai nowa, ale mamy też nowe swatche nawet tutaj w kwiatkach, w krzewach i tak dalej, to też jest bardzo spoko, tylko ja już dokładnie nie rozpoznaję, który krzew jest którym, to już dla mnie jest za duży, słuchajcie, problem, ja na przykład na kwiatach to w ogóle w Simsach cztery nie znam się, natomiast mam na to, mam rzecz do pokazania. Proszę bardzo, tak to tutaj wygląda w ten sposób, więc tych kwiatów jest naprawdę troszeczkę nowych. Bardzo spoko opcja, zaraz wam pokażę dokładnie jeszcze wszystko, co doszło. Tutaj mamy nową kuchnię, jak widzicie, to jest w naprawdę dużym powiększeniu i trudno jest zauważyć, co jest co, ale musicie po prostu popróbować w grze i poszukać tego. Kolejna ta kuchnia, którą już wam pokazałem, widzieliście, naprawdę, dostała ona nowe życie, totalnie. Tutaj mamy okna, które też widzieliście wcześniej, dostały one nowe życie, piękne, piękne rzeczy, naprawdę, ja jestem w szoku, jak tego dużo doszło. I te wszystkie rzeczy, które mają dodatkowe, jak widzicie tutaj, te takie zielone kropelki przy sobie, to są rzeczy z, nowym, jakby z nowymi słoczami, no nie? Także, no ja powiem tak, jedno wielkie wow i naprawdę Sim, Simsy, no jakby zrobiliście to dobrze, jestem w szoku. Czekałem na to bardzo, jeżeli to będzie dalej robione, to jest niesamowita rzecz i uważam, że powinno być dalej robione. No bo jednak zobaczcie, jak ta kuchnia, którą tutaj widzieliśmy, dostała nowe życie, jakby totalnie. Ta kuchnia to jest dla mnie sztos po prostu największy, no jakby to, albo słuchajcie, to. Jakby to jest piękna, nowoczesna kuchnia. Nigdy już nie uznam tej kuchni za jakąś szarą i tanią i od teraz jestem stanerem tej kuchni i będę jej używał zawsze. Obiecuję to wam i sobie. Jakby, no, jest to coś po prostu pięknego. Piękna, nowoczesna kuchnia, która wygląda ślicznie i można zrobić z nią takie piękne rzeczy, że jestem aż dosłownie w szoczku.
Polecam wszystkim. Kacper, to ja i uważam, że ta aktualizacja jest super. Jest jedną z największych aktualizacji też, także nie mówcie, że to nie jest duża aktualizacja, bo jest. Naprawdę jest. Także jestem ciekawy, co wy sądzicie, moi kochani. Napiszcie w komentarzach, czy będziecie teraz grać w grę i testować budowniczy. No macie teraz pole do opisu, także zachęcam was oczywiście do zagrania. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia następnego i pa pa!